Siemaneczko, witam was w 28 odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 1. Wczytujemy nasz save'ik i teraz zabieramy się za następnych kapłanów. Tutaj już pierwszego kapłana rozwaliłem, a więc jest całkiem nieźle. Na sam początek jeszcze tutaj bym musiał jakieś światło zamontować, ponieważ tutaj nic nie widać. I z telekinezą powinienem w ogóle tutaj latać. No tutaj raczej nie znajdziemy miksturek, chociaż tam już w pomieszczeniu tamtym wyżej na pewno. I zaraz wam pokażę nawet gdzie. Ale jeszcze mamy tutaj kilka szkieletów, jak już sami widzicie, więc najpierw szkielety. No chwilka, daj mi spokojnie tutaj powalczyć. No co za banda szkieletów. Gin. No chodź, też zgiń i ty też przepadnij. No i teraz mogę się na spokojnie uzdrowić i wam pokazać to miejsce. No i okej, łyknę tutaj kilka miksturek. Dobra. Telekineza. Miksturka jest tam na górze. W lewo. Tutaj mamy jeszcze, z tego co widzę, szkieleta maga, ale to ja poczekam, aż on niech przyzywa tutaj właśnie te szkielety, ja sobie z nimi chętnie powalczę. On ma 5 zwojów, no więc 5 walk będzie. Troszkę szkieletów. No ja przynajmniej później nie będę sam musiał ich przyzywać. No. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedna poezja szkieletów mi na pewno nie wystarczy. No, dawaj dalej. No i okej. Okej, okej. Dobra, ja tutaj się gdzieś schowam i... Ups. Nie no, jak ja nie lubię na takich właśnie wysokościach walczyć, nie innych. Zwłaszcza w Gothicu Trójce, to jest w Gothicu Trójce przegięte. Po prostu mówię wam, wilk jest niżej na przykład i tak ciężko go zabić, ponieważ wilk, jak wiecie, w Gothic 3 nie jest dobrze zrobiony, ponieważ atakuje takim spamem nam.
Że później no ciężko go rozwalić. A ty co? Przyzywaj kolejne. Ja się uzdrowię i czekam. Nie rób sobie przerw. Dobra. Dobra, przyzywaj dalej. Ja za ten czas zbiorę sobie miksturkę. Wynocha, szkielecie. Tam mam tą miksturkę, już się podświetlił napój. Co, już nie masz? Dobra, ładuję w nas kulkami. Zdenerwował mnie. Co ty tutaj masz? Nie masz już, a więc dobra. Dokładnie w tamtym miejscu, tutaj na górze, napój potęgi się znajduje. I to nie byle jaki właśnie, bo napój potęgi daje nam siły, zręczności. I właśnie jest spoko. Dobra, podświetlił mi się, no to już go skubnę. Przełączę sobie na tryb chodzenia. I tutaj już chyba nic nie ma właśnie, a więc to jest tylko tutaj napój potęgi. Tylko i aż w sumie, bo napój potęgi od razu łyknę. Gdzie on jest? Tutaj. Plus 4, plus 4, więc 98 siły posiadam. Może zmienię sobie broń na dwuręczną. No, za dwuręczną może nie przepadam, ale zadaje większe obrażenia, więc niech będzie, póki co. Telekinezą będę szukał tutaj kolejne właśnie rzeczy. No i tutaj musimy wejść. O, tutaj mam też napój ukryty. Jednak to jakiś zwykły napój uzdrawiający. Ale warto właśnie zwiedzać świątynię Śniącego z telekinezą. Przełącznik tam jest opiekun świątyni, dobra. Ja tutaj oczywiście strzelę zapis. Jakbym nie strzelił zapisu, to by było cienko. Dobra. No i okej. Chodź no tutaj. Zaraz zrobię z tobą porządek. Dwa strzały i to tyle. Tutaj jeszcze mamy taki schron. I tutaj mamy też właśnie mnóstwo napoi. Gdzie jest światło? Światło musi być obowiązkowo. Bez światła to ja sobie tutaj nie wyobrażam.
No i okej. Telekineza już tutaj chyba nic. Nic a nic, nic a nic. No i któryś przełącznik jest dobry. I właśnie muszę sobie za moment sprawdzić, który. Chyba ten na prawo, tak mi się wydaje. To jest ten? Tak, to jest ten. Otworzył nam przejście i też te kolumny właśnie nam ściągnął w dół. I tam na dole też chyba nam właśnie uaktywnił przejście. A więc teraz tutaj zmierzamy. Tutaj dokładnie. Spotkamy kolejnego typka, kolejnego kapłana. Znowu mu zrobię sieczkę. Pochodnia. Te pochodnie są dziwnie poukrywane niektóre. No sami widzicie, poza tym. Tutaj znajdziemy miksturkę siły. O, ja muszę przełączyć na broń.
Śmiertelny! Jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć!
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
8000 doświadczenia, no i kolejny poziom to już jest 34 poziom. Napoje, tutaj właśnie te napoje, o tych napojach wam mówiłem. Tutaj mamy zwój, chyba armii ciemności, ale albo szkieletów. Jakbym tutaj stanął, to by na mnie ta kolumna spadła. To jest taka pułapka. A tutaj znajdziemy miksturkę siły. A więc na pewno tutaj zbieram wszystko. I jeszcze się z 2-3 razy upewnię, czy na pewno zebrałem wszystko. Ponieważ właśnie no już raczej tutaj nie będę wracał. Dobra, chyba wszystko. 3 miksturki były. W tym właśnie esencja siły. Mam 24 punktów zręczności. No to może jakąś lepszą broń, lepszy łuk sobie założę. <laughs> Gdzie tutaj są łuki? Okej. No. Lepszy łuk jakiś tam, może o niewiele, ale zawsze lepszy.
Drugi już rozwalony kapłan, zaraz będzie trzeci, ponieważ ten trzeci jest tutaj też całkiem blisko. Nawet bliżej niż mogłoby się wydawać. A więc jeszcze tutaj kolejny zapis, naturalnie. I wchodzimy teraz po tych tutaj filarach. Okej. I dokładnie tutaj znajduje się kolejny kapłan. Gin, kapłanie. Czy tutaj coś jest? Oto jest pytanie. Tam mamy jakieś bronie, tutaj mamy... Nie ma nic, nie ma nic, a więc... O, tutaj nam pokazuje kolce, tak, tam właśnie później są kolce. Szkoda, że tutaj nic nie mam. Jakaś miksturka, no miksturką bym na pewno nie pogardził. Okej. Otwieramy i tutaj wchodzimy dalej. Nie, to chyba nie była najlepsza opcja. Tak właśnie, zwiesiłem. A więc, który to był zapis? To był ten zapis. Wczytujemy. No i przechodzimy. Tamten przełącznik nam otwiera, a nie zamyka. O, tutaj mamy kolejnego kapłanka.
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł końca.
Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
8000, kolejne 8000. Tak właśnie, tutaj 8, 8, 8, 8. No normalnie wszędzie, zawsze i wszędzie jest 8, więc jest dobrze. Wyciągamy łuk, musimy strzelić w to coś. Tutaj otwiera nam się wejście, w którym tutaj znajdujemy sarkofag, w którym też coś tam znajdziemy i mumię mamy. Gniewna stal, otwieramy mumię. Eliksir zwinności.
Okej. I chyba tego nie pokazywałem w... Nie przypomina mi się, żebym to pokazywał w którymś tam odcinku, a więc... A, to nam otwiera ten sarkofag. Natomiast jeszcze tutaj mumię. Tak, tego na 100% nie pokazywałem. Będę musiał udoskonalić nieco mój chyba... Mój odcinek pierwszy z ciekawostkami, bo jednak, no, coś tam nie było jednak. Ale jestem zadowolony, ponieważ mamy nowe miksturki, nowe rzeczy i jestem po prostu zadowolony z tego. Esencja siły. Jest naprawdę fajnie. Nie spodziewałem się, ale jest naprawdę fajnie. I kurde, muszę tutaj gdzieś to jakoś zapisać, jakoś to edytować i wrzucić na nowo pierwszy odcinek z ciekawostkami. W ogóle tak planuję zrobić, że najpierw nagrać wszystkie ciekawostki jeszcze, a później właśnie to połączyć w jeden filmik, taki długi odcinek z ciekawostkami. To będzie coś, myślę, że to będzie coś, naprawdę coś fajnego. Dobra, jestem tutaj, już wszędzie byłem. Chwilka. Tutaj wejdę w te podziemia, ponieważ tutaj jeszcze nie byłem. To jest tylko przejście niby, ale... A, mamy już światło, no tak. Huhu. Hu, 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 hu. Kto by się spodziewał? No ja się sam nawet nie spodziewałem, że tam znajdę coś. Znaczy wiedziałem, że tam coś jest, ale... Że te miksturki, że ten, to nie wiedziałem właśnie, że te mumie. Wiedziałem, że tam jest sarkofag. No i dobra, tam już byłem, więc już tam nie warto iść dalej. Jestem zadowolony, zadowolony, to pewnie słychać. Już mam 107, 104 siły. Zaraz jeszcze będzie więcej. Statystyki będą naprawdę wysokie. I okej, i okej.
Zaraz tutaj będziemy mieli nieśmiertelnego typka, który przynajmniej się uważa za nieśmiertelnego. W rzeczywistości nie jest nieśmiertelny. I tutaj też za moment znajdę miksturkę siły. Tak jest! Statystyki nam się wbijają tutaj same niemalże. Ale. Jestem zaskoczony, że coś mi umknęło po prostu mojej uwadze przed tym. No cóż, to jest właśnie Gothic. Nie wiadomo, ile razy można w niego grać i coś nowego odkryjemy zawsze. Ups. Ależ się udało fuksem. Tutaj powinna nam się uruchomić właśnie ściana i tam też będziemy mieli przycisk do strzelenia, więc wchodzimy, wchodzimy i wchodzimy jeszcze raz. Tak jest. Dawaj, Bezi. Wskakuj. No i dobra. Już tutaj jestem. <laughs> No. To nam się otworzyło. I dobra. Mamy tą otworzoną jedną komnatę. Tam możemy... Tam będziemy mieli właśnie demona kolejnego. Znaczy nie, tutaj będzie tylko przejście. Ja tu jeszcze łyk kompociku. I elegancko kontynuujemy. Dobra, na sam początek jeszcze tego typka rozpierdzielę, ponieważ doświadczeniem! Tak jest, doświadczenie. No, ale początek odcinku i już jestem zaskoczony, że coś pominąłem.
Odejdź stąd! Nie jesteś tu mile widziany!
A co, spróbujesz mnie powstrzymać?
Tak, powstrzymam cię! Nie przeszkodzisz mistrzowi Kalomowi w przebudzeniu śniącego! Nie próbuj mnie atakować! Arcykapłan przekazał część swojej mocy mistrzowi Kalomowi i nam! Jesteśmy nieśmiertelni!
Ja ci pokażę tę waszą nieśmiertelność.
Przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą!
Coś tam mówiłeś, Gołe Babo, czy nic nie wspominałeś, bo cię po prostu nie słuchałem. Dobra, ognista burza. Jak mu zaraz zapierdzielę z ognistej burzy, to popamiętam je raz na zawsze. I tyle. Tak się to zakończy. Jego historia, przygoda. Potraktuję go jak bestię.
Jeszcze tego pożałujesz.
No chodź. Nie zabiłem go. Łukiem też go nie zabiłem. Czy ja mam coś mocniejszego? <laughs> Czy po prostu nie mam nic takiego? Jakimś zaklęciem go na pewno mogę sieknąć. Skoro kula ognia nie działa, no to ja nie wiem, co by tutaj na nim wypróbować. Uderzenie, a imię ciemności to nie. Nie, no nie mam pomysłu.
Jeszcze tego pożałujesz.
Tutaj grom wrzucimy. Sprawdzimy. Nie. Grom nie działa. Z łuku też go nie mogę dobić. Co jest z nim nie tak? Ognista burza. Łapaj ognistą burzę. Ognistej burzy go nie dobiłem. Spróbuję standardową, klasyczną kulą ognia. Jakoś go dobijałem, pamiętam. Kulka ognia zwykła, no to raczej go nie zabiję. Ale z taką potężną kulę ognia stworzę. To nie będzie zwykła kula ognia, to będzie potężna kula ognia mocy.
Jeszcze tego pożałujesz.
No chodź. Tak jest, kula ognia zwykła jednak. Zwykła, ale petardzka, ponieważ użyłem tutaj całej mocy tej kuli ognia. No i w końcu mi się udało zabić tego typka. No i tutaj też chyba mamy jakiś taki przełącznik, taki pstryczek. Z tego co pamiętam, tutaj za tą skałą. Znaczy za tą skałą. Za tym czymś się to znajdowało. I to było chyba podpowiedź. O, coś tam strzeliłem. No i co? W dwa te strzeliłem i... Nie wiem, to jeszcze raz. Jeszcze raz. No nie. Po prostu nie działa. Fuu. Jak to się robiło? Ja sobie to zaraz wszystko przypomnę i będzie cacy.
No. Tu strzelałem, dobra. Tu może będzie coś. Nie, tam jest to do strzelania tylko. W co ja mam strzelić? Bo ja nie wiem. W głowę sobie nie strzelę. W każdym razie, dobra. Tam coś jest, tylko... No nie pamiętam, no nie pamiętam, po prostu nie pamiętam. Dobra. Wczytam tutaj ten zapis. Już i spróbujemy to otworzyć. Nie wiem, jak to szło. Kompletnie nie wiem, jak to szło, więc troszkę się będziemy musieli namęczyć z demonami. Może tak, że wiecie, że tu, tu, tam. Coś było, ale nic. W każdym razie, dobra. Czy coś się stało? Nie, no nic się nie stało, dobra. Tu. Tu i tu. Spróbuję. W ten sposób może zadziała. No i tu. Jeszcze. O. Tak jest. Udało mi się otworzyć te tutaj drzwiczki. Ale dlaczego demony się nie pojawiały? To mnie zastanawia. W każdym razie droga już jest przed nami otworem. I fajnie by było teraz to otworzyć jakoś, bo to mnie po prostu ciekawi. No i co? I nic się nie dzieje. A powinno się coś stać, no. No jak pamiętam, to coś było. Coś było, tylko jeszcze nie pamiętam co. Tylko tutaj. Pamiętam, że to trzeba było na pewno zgarnąć. Ale to już zgarnąłem. I co dalej, to ja nie wiem.
Nie no, w głowę sobie strzel, bezimienny. Dobra, tutaj strzeliłem w to kilkukrotnie. No i chyba nie mam pomysłu, więc olejemy to wejście póki co. Później pomyślę coś i może uda mi się coś z tego podziałać. Dzięki temu. W każdym razie nowa miejscówka odkryta. Tutaj będziemy mieli miksturkę zaraz. Dlaczego on był zabity?
Nigdy więcej się tu nie pokazuj.
Nie. No nie no. Czy on jest zabity tak na stałe, czy... Przecież ja go nie zabiłem. A może to ten zabija właśnie. Nie, no nie wiem, dobra. Wiecie co? Ja coś spróbuję. Gdzie jest ten zwój? Tak to jest właśnie kombinowanie. Chcę to sprawdzić. Dobra. Żyje? Nie, też jest martwy. 1000 doświadczenia mi przepadło. W takim wypadku. To nie jest fajne. Jeszcze mi błędy dodatkowe wyskakują, no co za... Co to ma być? Ja tego nie ogarniam. Gothic jest czysty. No dobra, muszę chyba ten reinstall jednak w końcu zrobić. Musi to chyba nastąpić właśnie, bo jak to ma tak działać, to ja podziękował. I niestety fanatyczny strażnik, no, jeden z nich został zabity w dość dziwaczny sposób. Ja będę kończył ten odcinek, ponieważ już nie mam miejsca na dysku. Chodź, no tutaj kolejny. Zaraz przygotuję na nich już kulki. Ognista burza. Dobra.
Jeszcze tego pożałujesz.
Dobra. 500 doświadczenia, jeszcze za tego. 500 doświadczenia, tylko niech wstanie.
Jeszcze tego pożałujesz.
Gin. Śmiertelny w domu pana? Bądź przeklęty. Sam bądź przeklęty pajacu. Dobra. Tutaj mamy jeszcze skrzyneczkę, tak, tak jest. Skrzyneczka, a w tej skrzyneczce co mamy? Tak jest, mamy miksturkę siły. Mhm. To jest jednak coś. A więc, no, coś tam wam pokazałem dodatkowego nowego w tej serii Zagrajmy. 107 siły już posiadam, jest nieźle. No i na tym też będę kończył ten odcinek. Dobra, strzelę zapis tutaj. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.